Po zmianie szefa Biura Prezydenta Kijów wyraźnie zmienia kurs w polityce zagranicznej. Ukraina sygnalizuje gotowość do rozmów o planach pokojowych akceptowalnych dla Waszyngtonu i modyfikuje podejście do Białorusi. W Wilnie Zełenski po raz pierwszy oficjalnie spotkał się z liderką białoruskiej opozycji Swiatłaną Cichanouską, jednocześnie ostro krytykując Europę za bierność wobec protestów na Białorusi w 2020 roku.
W kontekście rozmów pokojowych w Abu Zabi między Rosją, Ukrainą i Stanami Zjednoczonymi retoryka ukraińskiego prezydenta zmieniła się diametralnie. Podczas ostatniego briefingu poparł on propozycję Trumpa o utworzeniu wolnej strefy ekonomicznej w obwodzie donieckim, z którego Moskwa domagała się wycofania ukraińskich sił. Coraz częściej słychać krytykę pod adresem Unii Europejskiej.
Europejska ochrona jest niewystarczająca.
Wołodymyr Zełenski odbył pierwsze dwustronne spotkanie z liderką Sił Demokratycznych Białorusi Swiatłaną Cichanouską. Wcześniej spotykali się tylko przelotnie podczas różnych forów w 2023 i 2025 roku. A teraz omówili sankcje i odpowiedzialność reżimu Łukaszenki za nielegalne wywożenie dzieci z okupowanych terytoriów Ukrainy. W czasie trwania pełnowymiarowej wojny prezydent Ukrainy jeszcze nie wyrażał tak otwarcie poparcia dla białoruskich protestów.
Повстання білорусів мало перемогти у 2020 році, щоб загроз зараз звідти не було.
Powstanie Białorusinów powinno było zwyciężyć w 2020 roku, aby obecnie nie było żadnego zagrożenia z tej strony.
Європа і світ мали б підтримати народ, який повстав.
Europa i cały świat powinien był wesprzeć naród, który powstał.
І історія була би іншою, безпечнішою. Так само ми можемо сказати про січневе повстання, про інші виступи.
Wtedy historia potoczyłaby się inaczej, byłaby bezpieczniejsza.
Według ukraińskiego wydania Europejska Prawda taka zmiana stanowiska wynika z nowej nominacji szefa biura prezydenta. Podobno to właśnie poprzedni szef, Andrzej Jermak, wolał nie drażnić Łukaszenki, aby nie wciągać go jeszcze bardziej w wojnę. W 2022 roku z Białorusi przeprowadzono ataki rakietowe i lotnicze na Ukrainę. Reakcja Kijowa była ostra i impulsywna. Na przykład w 2023 roku na Uniwersytecie Narodowym imieniem Szewczenki skasowano naukę języka białoruskiego wraz z rosyjskim. Później programy białoruskie jednak zostały wznowione.
Александр Григорьевич, президент Республики Беларусь.
Obecny reżim w Mińsku nie interesuje się zbytnio językiem białoruskim. W styczniu 2022 roku Łukaszenka oświadczył, że język rosyjski jest na Białorusi znany lepiej niż język ojczysty. O zachowanie swojej kultury walczą przede wszystkim białoruscy opozycjoniści, którzy wspierają również Ukrainę. Niektórzy z nich walczą po stronie ukraińskiej przeciwko agresji Rosji.
Беларусы пачалі адстойваць, скажем так,
Białorusini zaczęli występować, powiedzmy tak, o wyzwolenie Ukrainy jeszcze od czasów Majdanu.
вольнасць Украіны яшчэ з часоў Майдану. Так і зараз беларусы, якія добраахвотнікі, якія ваююць ва Украіне,
Tak samo teraz białoruscy ochotnicy, którzy walczą w Ukrainie, faktycznie są na froncie i przelewają krew.
Za kolejny motyw zbliżenia Kijowa z białoruskimi opozycjonistami ukraińscy dziennikarze uważają ocieplenie stosunków między reżimem w Mińsku a administracją w Waszyngtonie. Łukaszenka otrzymał nawet zaproszenie do Rady Pokoju założonej przez Donalda Trumpa. Minister spraw zagranicznych Ukrainy ogłosił powołanie pełnomocnika do spraw kontaktów z białoruską opozycją, aby wspólnie przygotować dowody dla Trybunału przeciwko Łukaszence za pomoc Moskwie. Zespół Cichanouskiej przygotowuje również pierwszą oficjalną wizytę do Kijowa na zaproszenie Zełenskiego.
Skąd taka zmiana w polityce zagranicznej Kijowa? O tym i nie tylko porozmawiamy z moim gościem, Krzysztof Nieczypor, analityk Ośrodka Studiów Wschodnich. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, kłaniam się.
No właśnie, jak można wytłumaczyć tą zmianę? Spotkanie ze Swiatłaną Cichanouską, ale również słowa o protestach w 2020 roku w Białorusi, gdy tak naprawdę Kijów utrzymywał relacje z Aleksandrem Łukaszenką.
Kijów utrzymywał ale relacje z Aleksandrem Łukaszenką jeszcze do 2023 roku. Przypomnę, że jeszcze wówczas funkcjonował pełnoprawny ambasador Ukrainy w Mińsku. To się zmieniło po tym, gdy Denis Puszylin, watażka Donieckiej Republiki Ludowej, został przyjęty przez Łukaszenkę. To był sygnał dla Kijowa, żeby z tych relacji oficjalnych zrezygnować. Ale ten powrót, zaostrzenie właściwie retoryki Zełenskiego wobec Aleksandra Łukaszenki, to po pierwsze sygnał dla krajów Europy. Zostało to wykorzystane dlatego, żeby zmobilizować państwa zachodnie do wsparcia bardziej wydatnego i finansowego, i wojskowego w tym wysiłku wojennym w wojnie z Rosją, ale jednocześnie jest to sygnał dla samego Aleksandra Łukaszenki i to spotkanie, ono zostało instrumentalnie wykorzystane przez przywódcę Ukrainy z Swiatłaną Cichanouską do tego, żeby, wydaje mi się, przestrzec samego białoruskiego dyktatora przed działaniami, które w ostatnich tygodniach, miesiącach zostały przez Mińsk przedsięwzięte. Warto tutaj wspomnieć o tym, że w połowie stycznia zostało opublikowane takie dziennikarski reportaż śledczy dotyczący wzmożenia grup przestępczych na granicy, białoruskich grup przestępczych na granicy białorusko-ukraińskiej, które mają przewozić uchylantów, czyli osób uchylających się od służby w ukraińskiej armii. To był skokowy wzrost tych przypadków ucieczek, właśnie umożliwiania transportu przez granicę białorusko-ukraińską. W tym miały uczestniczyć bezpośrednio służby białoruskie, które osoby, które uciekały z kraju, z Ukrainy do Białorusi i skąd miały zresztą być transportowane do Polski, tam służby bezpieczeństwa miały rekrutować, przepytywać obywateli ukraińskich odnośnie infrastruktury wojskowej. Tam miały być próby werbunku. W związku z tym Te informacje, one przedostały się do ukraińskiej opinii publicznej, w związku z tym Wołodymyr Zełenski i elity polityczne w Kijowie musiały na to jakoś zareagować. To jest również informacja na temat urządzeń, sprzętów wojskowego na granicy białorusko-ukraińskiej, które miały retransmitować sygnał radiowy umożliwiający dronom rosyjskim rażenie obiektów infrastruktury energetycznej na terenie Ukrainy.
To rzeczywiście brzmi bardzo niebezpiecznie w kontekście wojny rosyjsko-ukraińskiej, ale przecież jednocześnie Donald Trump i administracja Białego Domu układają sobie relacje z Aleksandrą Łukaszenką, no, w kontekście więźniów politycznych już dwukrotnie uwolnionych przez białoruski reżim.
Tak.
Czy zachowanie Władimira Zełenskiego nie będzie drażniło Donalda Trumpa?
No myślę, że to zostało właśnie wykorzystane również dlatego, żeby przypomnieć, kim jest Aleksander Łukaszenko. Zresztą mam wrażenie, że przywódca Ukrainy trochę pozycjonuje się jako lider prodemokratycznych zmian nie tylko w Ukrainie jako taki, ale w całym regionie. To wypunktowanie, czy ono było rzeczywiście uzasadnione i uprawnione odnośnie braku rzekomej pomocy dla Białorusinów protestujących w 2020 roku przeciwko sfałszowanym wyborom przez Aleksandra Łukaszenko, no właśnie miało pokazać, że to Zełenski jest tutaj liderem przemian prodemokratycznych, prozachodnich i przypomnieć o tym, kim tak naprawdę jest Aleksander Łukaszenko, ostatni, jak to mówią, dyktator w Europie.
Teraz czekamy na kolejną rundę rozmów pokojowych w Abu Zabi. Jutro delegacje ukraińska, rosyjska i amerykańska, ale trochę chyba w innym składzie, mają znów się spotkać. Dzisiaj odbyło się spotkanie Steve'a Witkoffa z rosyjskim wysłannikiem Kiriłem Dmitrijewem. Na co czekamy? Czy będzie jakiś przełom również w wojnie rosyjsko-ukraińskiej?
Nie spodziewam się tutaj informacji, które mogłyby przybliżyć nas do zakończenia tego konfliktu. To o tym świadczy również zapowiedź obniżenia rangi amerykańskiej dyplomacji w tym spotkaniu, które ma się odbyć już jutro. Mam wrażenie, że brak właśnie udziału tych głównych dyplomatów amerykańskich w osobach Witkoffa i Kushnera ma za zadanie właściwie przenieść odpowiedzialność za prawdopodobne fiasko tych rozmów na rosyjską i ukraińską stronę, które niestety się prawdopodobnie nie dogadają. Nie porozumieją się z tego prostego powodu, że warunki zakończenia tego konfliktu formułowane przez obie strony są niestety bardzo głęboko sprzeczne. Oczywiście w ostatnich tygodniach tych rozmów podobnież obie strony konfliktu miały dojść już do tego głównego elementu, który przeszkadzałby w uregulowaniu tego konfliktu, mianowicie statusu Donbasu, czyli tej jeszcze pozostałej pod kontrolą Kijowa części obwodu donieckiego, to jest około 20% tego regionu. No ale właśnie, to jest problem, który napotyka duże... To jest problem, który który będzie powodował duże napięcia z tego oto prostego powodu, że to jest właściwie ostatnia rubież infrastruktury aglomeracji miejskiej, dzięki której Ukraina jest w stanie wciąż stawiać skuteczny opór inwazji rosyjskiej. I w związku z tym ten Pokrowsk, Konstantyniwka, Kramatorsk i Słowiańsk to jest ta ostatnia rubież, która pozwala wojskom ukraińskim wciąż skutecznie się bronić. Potem mamy już ten krajobraz płaski, który będzie umożliwiał postępy armii rosyjskiej na dalszej części terytorium ukraińskiego.
I krótkie pytanie na sam koniec naszej rozmowy. Wołodymyr Zełenski mówi o tym, że tylko spotkanie z Władimirem Putinem może rozwiązać te kwestie terytorialne. Czy spodziewa się pan, że takie spotkanie może nastąpić w jakiejś bliskiej przyszłości?
Ono nie nastąpi z jednego prostego powodu. Władimir Putin wielokrotnie formułował żądanie zmiany reżimu nazistowskiego w Kijowie, w związku z tak zwanego, tak, rzekomego, no według oczywiście propagandy rosyjskiej, to jest całkowicie przekłamana interpretacja władz w Kijowie, systemu politycznego, jaki funkcjonuje w Ukrainie.
Tak zwanego oczywiście.
Natomiast spotkanie z właśnie przedstawicielem tego reżimu byłoby wizerunkową klęską dla samego Władimira Putina, więc to jest jedynie retoryka dyplomatyczna i trudno byłoby ją wyjaśnić społeczeństwu rosyjskiemu, dlaczego do takiego spotkania doszło.
Bardzo dziękuję. Krzysztof Nieczypor, analityk Ośrodka Studiów Wschodnich, był moim Państwa gościem.
Dziękuję.